Siemanko, moje borówki. Omroziło, będzie mało borówek, ale za to powinny być mega wielkie. Piękne. Mało ich jest, no ale za to będą ładne. Szkoda, że tak mało, no ale no co poradzić. Taka pogoda w tym roku. Jeszcze przejdę do tych swoich zaszczepek. Tutaj trzy krzaki jagody kamczackiej coś tu puszczają, ale ledwo co. Raczej z niej nic w tym roku nie będzie. Dopiero na drugi rok, może na wiosnę zacznie rosnąć. Ale borówki pomału, pomału zaczęły się opuszczać. Już dwie, trzy już ładne są. Były suchutkie, a już się ładne robią. Także może coś z tych borówek będzie na drugi rok. Ja nie sypię w ogóle żadnych nawozów, nic. Tylko kora i trot. Żadnego nawozu. Nawet jeśli ludzie mówią, że to ekologiczne, ja nie sypię nic. Tylko trot, kora i igły. Tu już jak widać z tego roku borówkę i ma już owoce. Tylko ona była, te trzy krzaki były bardzo wcześnie kupione, to są najładniejsze, a te dopiero. Choć tu ten jeden krzak ładnie już rośnie. Też był suchutki, a już ładnie urósł. Także, a te najwcześniejsze trzy. To żem kupił, no i a tu są trzy z tamtego roku. Także elo, do następnego.